Jestem dzisiaj w Łomży i tutaj będę rozmawiała z pierwszą kobietą z województwa podlaskiego, która będzie kandydowała do, czy kandyduje w zasadzie do Parlamentu Europejskiego, bo wybory, proszę Państwa, już w niedzielę i w niedzielę dokonamy wyboru ostatecznego, wskażemy naszych kandydatów do Parlamentu Europejskiego, a ze mną jest pani Bernadeta Krynicka. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Tak jak powiedziałam, jest pani pierwszą kobietą z województwa podlaskiego na liście Prawa i Sprawiedliwości w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Do tej pory mieliśmy raczej taką trochę jednak zdominowaną przez mężczyzn reprezentację w tym Parlamencie Europejskim. Czy potrzeba tam jest kobiet z Polski, takich patriotek, bo do tej pory widzieliśmy tam różne sytuacje i głównie odgrywali tą główną rolę mężczyźni, no, którzy różnie tam się wsławili.
Ja uważam, że przede wszystkim kobiety powinny iść do Europarlamentu, do parlamentu, do każdego samorządu. Nas jest za mało zdecydowanie, a my jesteśmy naprawdę świetne w zarządzaniu, w organizacji. Potrafimy naraz robić kilka rzeczy, myśleć o wielu rzeczach. I zdecydowanie myślę, że są takie, no, takie dla nas takie szlabany, że nas się hamuje, nawet te parytety na listach, które tylko te parytety zmuszają komitety wyborcze, żeby się kobiety pojawiły w tych 30%.
Ja właśnie chcę zapytać, bo ja osobiście wyznaję taką zasadę, że te parytety nie ułatwiają kobietom niczego, bo kobieta powinna sama przede wszystkim chcieć, a te parytety to jednak zmuszają do szukania kobiet, która by tutaj się nadała. Trochę czasami to taka, już mówiąc brzydko, zapchaj dziura, ale faktycznie są. Na przykład pani dłuższy czas już występuje w polityce, bo pani się chce. Pani tutaj w Łomży zaczynała jako pierwsza przewodnicząca Rady Miasta w roli kobiety, czyli można dalej, bo się chce, tak? To jest ten główny motor napędowy?
Przede wszystkim ta chęć działania dla społeczności, dla Polski, też dla rodziny, bo ja idąc do polityki, to przede wszystkim też myślę od ojczyzny i tak idę do rodziny, bo przecież o to wszystko, co zabiegam, to też myślę o swoich dzieciach, wnukach, o tym, co będzie w przyszłych pokoleniach, prawda? To jest odpowiedzialność taka, więc ja zaczęłam swoją przygodę z polityką w 2010 roku przypadkiem i tak do dzisiaj jestem i lubię działać, lubię mieć wyzwania. I uważam, że bardzo dużo jest kobiet, które by wniosły ogromny ładunek pozytywnej energii i dobrego takiego wizerunku politycznego, gdyby zostały dopuszczone, gdyby nie były spychane na te ostatnie pozycje, bo ja mam ósmą pozycję, więc tak naprawdę Praktycznie no, jak jest 10 osób. Ale uważam, że z każdej pozycji można wejść do parlamentu czy europarlamentu. Ja do sejmiku weszłam z ostatniej pozycji, nawet bardzo dobrym wynikiem. Potrzebujemy my kobiety same siebie wspierać. Przede wszystkim my nie możemy sobie zazdrościć. My powinniśmy siebie wspierać, bo nas powinno być więcej w polityce, bo my wiemy, czego kobietom potrzeba, czego potrzebna jest rodzinie i czy dalej idąc Polsce.
Ja to mam tutaj swoją teorię, <laughs> uważam, że kobiety są wredne dla siebie, niestety są wredne, taka jest rzeczywistość. Może nie zawsze i nie wszędzie, ale bardzo często. No ale pani po coś tam idzie. Jakie są w tej chwili najpilniejsze potrzeby do załatwienia w Unii Europejskiej, również dla Polski i tutaj dla ziemi łomżyńskiej?
Ja uważam, że przede wszystkim to, że my jesteśmy blisko pasa granicy wschodniej, to chodzi o bezpieczeństwo. To bezpieczeństwo, które zagraża nam od wschodu, prawda? Przede wszystkim od Rosji, od Putina, ale też te niebezpieczeństwo, które jest niesione przez pakt migracyjny, który obciąża państwo i finansowo, i zagrożenie wzrostu przestępczości. I my, kraj, który jest tak naprawdę bardzo bezpieczny, najbezpieczniejszy w Europie, jest zagrożenie, że tak nie będzie, że nasze dzieci, my będziemy się bali, żeby nasze córki wychodziły na ulicę i nasze dzieci, więc ja nie chcę takiej Polski, żeby przymuszać nas do przyjmowania migrantów, a jak nie przyjmiemy, to będziemy płacić 20 tysięcy za imigranta. Jeżeli Hiszpania, Niemcy, Belgia, Francja, jeżeli oni i Włochy kolonizowali kraje Afryki, prawda? Więc mają obowiązek przyjmować tych migrantów. I jeżeli Niemcy zaprosili, to niech sobie radzą z tym, bo jeżeli ja zapraszam gości do siebie, to ja sobie z nimi radzę, a nie oddaję sąsiadowi.
No tutaj są pewnie zdania podzielone, bo to jest trudna sprawa. Niektórzy mówią, że tego paktu nie da się już odwrócić, no ale jest część polityków, która mówi, że coś, co zostało zatwierdzone, można odtwierdzić. Więc czy pani będzie tutaj na pewno na tym polu pracowała, jak rozumiem, żeby można było odwrócić ten pakt migracyjny, ale też chyba Zielony Ład.
Oczywiście, pakt migracyjny do kosza. Po prostu nie ma go. Po prostu powinniśmy wszyscy tutaj równo, dlatego te wybory dziś 9 czerwca są niezwykle ważne dla nas Polaków. I to nie są wybory do Europarlamentu, to są wybory, które Polski dotyczą, bo jest takie mylne podejście i my musimy zadbać o swój los właśnie. I ten Z kolei Zielony Ład, gdzie z nim się wiąże ten pakt klimatyczny, ta utopia klimatyczna, to, że będą drenowane kieszenie Polaków, że będą zmuszani Polacy do remontów swoich domów, nikt nie da na to pieniędzy, będą zmuszani, będą wywłaszczani w ogóle z tych domów, jeżeli nie zrobią, nie dostosują się do wymogów. Zielony Pakt, który niszczy rolnictwo, gdzie zakazuje nam różnych rzeczy i zabiera nam tak naprawdę wolność, to też do wyrzucenia jest. Po prostu do wyrzucenia, do przerobienia, do zreformowania, do skonsultowania, więc tutaj tak naprawdę to jest, te wszystkie działania to z średnich ludzi, z biednych robią jeszcze bardziej biednych, a bogaci będą się bogacić.
Jesteśmy na stadionie miejskim w Łomży. Tutaj jest bardzo ładny zielony ład, ale dlatego, że jest ładna zielona murawa, równa, ładniejsza chyba niż w Białymstoku. To też jest część jakby z czym pani chce iść, bo Unia Europejska w tej chwili zajmuje się rzeczami utopijnymi albo tam trzecią czy 15. płcią. Tymczasem zdrowie na przykład obywateli, ich kondycja fizyczna nie jest najlepsza, to też jest do poprawy?
Przede wszystkim to, co jest najważniejsze w życiu każdego człowieka, to jest zdrowie. I my powinniśmy zająć się zdrowiem i właśnie wsparciem, rozwojem kultury fizycznej, zachęcaniem ludzi do wysiłku fizycznego, no i zdrowy styl życia to też odżywianie. I teraz proszę zobaczyć to obłudę taką, prawda? Tutaj nasi rolnicy w Europie, w Polsce muszą przestrzegać norm tych pestycydów, wszystko musi być pod linijkę, że tak powiem. Ale sprowadzane jest zboże z Ukrainy czy z innych krajów i już tam nikt nie bada jakiej jakości, jakie tam są normy spełnione, czy tam opryski jakie są stosowane i to się obchodzi i niby i jak my dbamy o to zdrowie. Więc tutaj jeżeli śrubujemy te wszystkie wymagania, bo tak śrubuje rolników Unia, no to róbmy to uczciwie. Nie sprowadzajmy produktów z krajów spoza Unii, które nie są sprawdzone.
I nie zabijajmy chyba własnej gospodarki, bo Zielony Ład zabija tę gospodarkę i to widać już w tej chwili bardzo mocno w Polsce. Czy w Łomży też są już firmy, które mówią, że się zamykamy, albo no są jakby takie głosy, że z powodu no, czy obecnej polityki rządu, ale też z powodu polityki Zielonego Ładu, czy stąd ktoś ucieka, się zamyka, bo to jest kilka dużych firm.
Czy w tej chwili w Łomży trzeba podkreślić, że nie ma tutaj fabryk, nie ma takich dużych zakładów pracy, więc nie ma takiego pogłosu, nie ma takich informacji, bo po prostu jesteśmy takim miastem nieprzemysłowym. Więc są tam małe zakłady, większość to są przedsiębiorcy tacy lokalni, więc tutaj na razie o tym nie słychać, ale jak najbardziej słyszymy to w mediach, czytamy w internecie, że mnóstwo ludzi traci pracę.
Proszę Państwa, wybory do Parlamentu Europejskiego są już w najbliższą niedzielę, 9 czerwca. Będziemy wskazywać swoich kandydatów na naszych przedstawicieli w Unii Europejskiej.
Wszystkie sondaże na razie i takie badania opinii publicznej wskazują, że Europarlament się zmieni, będzie bardziej prawicowy, czy będzie w ogóle prawicowy, no to zależy od państwa głosów, jak państwo zdecydują, jaka jest Unia Europejska w wydaniu lewicowym, widzieliśmy przez ostatnie lata. Być może warto sprawdzić, jak będzie wyglądała Unia prawicowa. Myślę, że pani Bernadeta Krynicka też by chciała to sprawdzić.
Szanowni Państwo, żeby Polska była Polską, musimy iść na wybory i zagłosować na prawą stronę, na prawą, który wzrost poparcia prawicy jest w innych krajach też. Obudziła się Hiszpania, Francja, Włochy. Obudźmy my się tutaj w Polsce, zagłosujmy na Prawo i Sprawiedliwość, które gwarantuje właśnie tych
Dotrzymanie wartości krótko, bo do tej pory wartości Unii Europejskiej niestety sprowadzały się do antywartości.
dotrzymania słowa.
Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska, portal Dzień Dobry Białystok. Dziękuję Państwu za uwagę.